pozaprogramowych śmierci. Dlaczego? Bo mieli w tym udział, poprosili o szczepienia, zgodzili się na testy, a przynajmniej w rodzinach jest pół i pół, albo większe pół tu, większe i pół tu, więc nie chce się w jakiś sposób narazić. Więc jest, że zostawię w spokoju prawdę. I tu jest podobny mechanizm czyniony, podobny proceder jest czyniony, żeby doprowadzić świat do stanu przejęcia przez globalistów, żeby było zawołanie o światowy rząd, żeby to wyszło z naszego zawołania i potem, żeby można nam było powiedzieć, przecież o to prosiliście. Więcej, nie bo o to prosiliście, bo tam jest formuła, żeby świat stał się gościnnym domem dla wszystkich. Czyli, że ktoś ma prawo do twojego domu przyjść i robić wszystko. Że to nie są gołosłowne słowa, mówię dzisiaj czcigodnym wiernym, wychodzę najpierw w ubiegłym tygodniu tu z szanownym panem pierwszy raz, jak od pani wracaliśmy, gdzie tu pani jest? Od pani wracaliśmy, wjechaliśmy w Wielkopolski Park, tutaj jest narodowy, lasy pod Mosiną i takie miejsce, punkt widokowy, wieża blisko tej drogi Grajzlerówki, którą poznaniacy rozpoznajecie. Ja pierwszy raz tam, mimo że tu się dużo kręciłem po okolicy, to tam jeszcze nie byłem. W każdym razie wchodzimy na tą wieżę widokową, z której się piękna panorama tutaj Wielkopolski naszej rozpościera. Czas już był wieczorny, późno około 20, około 22 mogło być. W każdym razie z góry wieży, która ma około 20 metrów, wisi do połowy wieży albo dalej, 10 metrów, flaga niebiesko-żółte. Znane te barwy są? To my jesteśmy na Ukrainie czy gdzie? Kto to tam powiesił? Tam jest stały monitoring. Ogromna flaga, 10-metrowa. Żółto, żółto-niebieska czy niebiesko-żółta, jak to ta kolejność kolorów idzie. Dzisiaj co spotykam. Wychodzę tutaj właśnie przejście. Idę ulicą Święty Marcin, dochodzę do znanego mi punktu, gdzie zawsze się w prawo oglądam, bo są dwa krzyże, pomnik winien tam stać, Chrystusa Króla. Patrzę na naszego wieszcza Mickiewicz. Mickiewicz ma zawieszony krawat, ile ma pomnik? 10 metrów, krawat 7 metrów, żółto-niebieski, czyli powieszona. Ktoś z was wie, że Mickiewicz jest Ukraińcem? Bo ja, jeżeli już, to wiem, że Litwinem by mógł być, skoro się rodził tam, gdzie się rodził. A pani wie, że jest Ukraińcem, tak?
Jest dzisiaj.
Nie, to nie jest Ukraina, to jest Litwa albo Białoruś. W każdym razie Mickiewicz zrobiony na Ukraińca i nikt nie protestuje. Na gmachach flagi biało-czerwone i blacha urzędów i niebiesko-żółte. Czy mamy sytuację najazdu Polski przez Ukrainę, okupacji Polski przez Ukrainę? Rząd ukraiński tu już rezyduje? Co to jest? Idę ulicą Bukowską, tam jest konsulat czy ambasada rosyjska? Za konsulat, tak? Inaczej niż inne razy, bo stoi przed głównym wejściem do konsulatu rosyjskiego policyjny samochód. Na płocie tego konsulatu jakaś wpięta taka kartka, tak jakby połączone dwie kartki, format duży, więc to jest co, jakiś A3 czy jeszcze większy format i prawdopodobnie są to zdjęcia ofiar zabitych, Kijów, Charków, gdzie by tam nie było, i pod spodem jest napis: nie zapomnimy wam tego, czy coś takiego. Czyli rozumiem, że jakaś no, petycja pod adresem Rosjan, nie zapomnimy. A proszę zobaczyć, tutaj jest deklaracja na gorąco Ukraińców wobec Rosjan. My wam tego nie zapomnimy, co dzisiaj robicie na Ukrainie. A Polacy co? Już zapomnieli, tak? Nas tu na zachodzie można powiedzieć ani ziębi, ani parzy rzeź wołyńska, ale ludzie stamtąd przychodzili tutaj. I wychodzi na to, że wystarczyło od 1943 roku tych lat, ile minęło, i Polacy już zapomnieli, że są jak najbardziej, bo teraz proszę zobaczyć, na gruncie kościelnym pomoc się domaga sprawiedliwości. Czyli jeżeli te osoby, które tu przychodzą, chcą liczyć na naszą pomoc, to pomoc jest bezinteresowna na zasadzie, tak jak mówiłem, jak ktoś jest pod bombą, to jak ja go chcę spod bomby wyciągnąć, to ja go nie pytam o jego przekonania, nic, tylko go wyciągam. Ale jak już go wezmę do swojego domu, muszę się dopytać, kto ty jesteś i żeby dalsze świadczenia dawać, Polacy mają tytuł od Ukraińców zażądać. Wyrzekasz się bestialstwa, zbrodni Bandery? Nie. To jeżeli nie, to szukaj sobie miejsca, może ci pomogą Holendrzy, Niemcy w Brukseli albo kto inny. Natomiast nie w Polsce i do tego głosu są zobowiązani hierarchowie, biskupi polscy. Inaczej jest to upraszanie się o biedę. Realizacja programu Polak przed szkodą i po szkodzie głupi.
Idę ulicą Bukowską, jest jakieś biuro, stoi kolejka, zastanawiam się, co tam jest. A tam jest Polacy dla Ukrainy i ludzi stoi z 50, nie wiem, co tam wrzucają, pieniądze czy jakieś dobra. Bardzo dobra rzecz, że ludzie pomagają. Jeszcze raz, jeżeli Polacy pomagają tutaj, tym, którzy spod bomb na Ukrainie uciekli, mają tytuł pomagać tylko pod jednym warunkiem, że wyrzekasz się bestialstwa, morderstw, które były czynione na Wołyniu, na Ukrainie za sprawą Bandery i innych jemu podobnych. Jeżeli tego się nie czyni, to pomoc bazuje na pewnego rodzaju etosie chrześcijańskim, ale tak naprawdę nie jest chrześcijańska. Jest próbą zaspokojenia pychy tak naprawdę, że człowiek, teraz popatrzcie, czcigodni wierni, za chwilę będzie Wielkanoc, ile będzie kolejek ludzi do spowiedzi. Rok temu już nie było kolejek i 2 lata temu nie, bo przestali spowiadać. Więc dochodzi do czego? Do rekompensacji przed Panem Bogiem, że ja jestem dobry, bo ja pomagam. A chrześcijańska pomoc jest ta, która płynie z miłości do Boga i do człowieka, a nie do człowieka i zostawiania Pana Boga na boku. Bóg jest nieważny. To, co Polacy czynią dzisiaj, jest szukaniem sobie i zapraszaniem biedy. Za chwilę ci ludzie, którzy tutaj przychodzą, odwrócą się przeciwko Polakom, bo nikt wobec nich nie zażądał podstawowej lojalności. Chcesz mieć prawo w Polsce do Polaków od rządu polskiego, obywateli polskich? Tak, masz obowiązek odżegnać się od tego, co było na Wołyniu czynione wobec Polaków za sprawą Bandery, armii tamtejszej i tak dalej, i tak dalej. I oto ma obowiązek służby państwowe zawołać i przede wszystkim od strony moralnej taką postawę uzasadnić biskupi. Jeżeli nie, to taki mechanizm jest czysto polityczny, tak jak tutaj. Te same osoby, które nas przymuszały za sprawą Franciszka przez 2 lata do uwiarygodnienia, szczep się, maskę załóż, dzisiaj nam mówią, pomagaj uchodźcom, twój dom ma być domem gościnnym dla wszystkich innych. Jaki z tego będzie skutek? Pożal się, Panie Boże. Więc uczestniczymy, albo można powiedzieć tak, Bogu dzięki my, czy czcigodni wierni, nie przyłożyli ręki do tego aktu, który by miał walor, że według zasady jak se pościelisz, tak się wyśpisz, nie będziesz miał za parę lat albo za chwilę tytułu wołać, żeś sam na siebie ściągnął biedę, bo się dał wkręcić ludziom nikczemnym.
I Franciszek działa na rzecz takich osób. I rząd polski, który na ten sposób pomaga Ukraińcom, i Kościół, który tego nie prostuje. Hierarchowie Kościoła działają na ten sam sposób. Oszukać, zbałamucić, okłamać ludzi i wykorzystać. Okraść, upokorzyć i powiedzieć, że to jest na własne ich życzenie. I usprawiedliwić to od strony chrześcijańskiej. Nie da się w ten sposób. Więc przestrzegam przed taką głupotą wprost. A tu wskazuję na te dokumenty, że warto, jakby ktoś chciał się z nimi zapoznać, to warto sobie tam poszukać. I jak się pytałem, co mi dzisiaj jeszcze wobec czcigodnych wiernych czynić, no to wracać do spraw pięknych. Kiedy czytamy o Fatimie, o objawieniach, które miały miejsce, to widzimy, że w jakiś sposób sprawy Boże za sprawą Matki Najświętszej są piękne, więc niech, mimo że już dzisiaj tych słów trochę wypowiedziałem, to ta lektura nie zostanie pominięta, żeby się w tym wielkim dniu wcielenia Syna Bożego radować za sprawą Matki Najświętszej i jej fiat objawień, które miały miejsce w 1917 roku. Gotowi też na skutki tego, czego nie dopełniają poszczególni papieże, jest już od wielu, wielu lat. Ufamy, że Matka Najświętsza